Witamy w Warszawskim Ośrodku Ekonomii Ekologicznej, miejscu, gdzie ekonomia wspiera ochronę środowiska, aby kształtować lepszą przyszłość dla naszej planety. Warszawski Ośrodek Ekonomii Ekologicznej jest ośrodkiem badawczym założonym w 1993 roku, funkcjonującym w ramach Wydziału Nauk Ekonomicznych Uniwersytetu Warszawskiego. Naszym głównym celem jest doskonalenie oraz popularyzacja metod i narzędzi ekonomicznych wykorzystywanych do rozwiązywania problemów związanych z ochroną środowiska i klimatu. Posiadamy bogate doświadczenie w realizacji międzynarodowych i krajowych projektów badawczych. A nasze badania pomagają lepiej zrozumieć złożone relacje między ekonomią a środowiskiem przyrodniczym. Aktywnie współpracujemy z instytucjami administracji publicznej, a także organizacjami pozarządowymi i sektorem prywatnym, wspierając podejmowanie przez nich decyzji w oparciu o ekspertyzy, opinie i rekomendacje z zakresu ekonomii ekologicznej. Prowadzimy szkolenia i angażujemy się w szeroko rozumianą popularyzację wiedzy, aby zwiększać świadomość społeczeństwa na temat możliwości praktycznego wykorzystania narzędzi ekonomicznych dla wspierania ochrony środowiska i klimatu. Dodatkowo przekazujemy naszą wiedzę i doświadczenie młodym umysłom, prowadząc wykłady i konwersatoria na Uniwersytecie Warszawskim, aby przyszłe pokolenia mogły kontynuować naszą misję. Warszawski Ośrodek Ekonomii Ekologicznej. Miejsce, gdzie ekonomia wspiera ochronę środowiska.